O, co dobrego na obiad, Marzenko?
Kotleciki robię.
A gdzie schabik?
Żaden schabik dzisiaj, kotlety jajeczne.
Były już z kartofli, z kalafiora, teraz z jajek?
Mielone też były.
Z czego ty już tych kotletów nie zrobisz? Mów składniki.
4 ugotowane na twardo jajka od szczęśliwych kurek, jedno surowe jajko od szczęśliwej kurki, zielona cebulka, natka pietruszki, dużo pietruszki, bułka tarta, pieprz, sól do smaku.
Ciekawe, co ci z tego wyjdzie.
Ten zaś nie wierzy, no pyszne kotlety. Jajka ścieramy na grubych oczkach. Siekamy cebulkę. Siekamy natkę pietruszki. Wbijamy całe jajko. Dodajemy 2 łyżki bułki tartej, pieprz, sól. Wszystko dokładnie mieszamy. Formujemy kotlety. Obtaczamy w bułce tartej. Kotlety smażymy na rozgrzanym oleju na złoty kolor. Dzisiaj zamiast schabowego pyszne kotlety jajeczne.
No ciekawe, zapach ładny, a jaki smak? No bardzo ciekawe.
No i jak smakują?
Jak mielone, zobacz, jaka konsystencja.
Dziś jajeczne, a schabowe po wypłacie.